Pierwsza monetka dzisiaj. Taki niepozorny brązik George któryś tam. A dzisiaj robimy te pole. Jedno pole płasko obsiane. Mocna ekipa Polaków tutaj dzisiaj też jest. Ale ładne koniki. Dzisiaj chodzę w mix mode. To jest tryb dyskryminacji razem z trybem all metalu. O, i tak to brzmi. Może będzie słuchać. Przyłożyłem teraz komórę do słuchawek. Wysoki ton to dobry cel. Te niskie mruczenie to jest to, co przychodzi z all metalu. To nie żelazo, to jest ten sam sygnał na kolor, tylko przez all metal, który przechodzi. Tym razem się nie udało, kawał jakiejś blaszki. Pole fajne, bo równe, tylko jest wysoki poziom zaśmiecenia na tym polu. Niestety jest dużo folii alu, no i takiej różnej właśnie, nazwijmy to, blaszarni. No ale zobaczymy, może coś wyjdzie. No, tam coś wyszło. Tak, tam coś wyszło na 100%. Krzyki, wrzaski i już się zbierają. Wydaje się, że quarter stater. Celtycka moneta. Mały guziczek. Niby nic, ale wyraźnie Rutus posiada dobre, jakby to powiedzieć ładnie, jebnięcie i dobre głębokości się osiąga. Posiada również dobrą separację, tak na moje oko. Te pole jest ciężkim polem, tak jak wspomniałem, bo jest dużo śmieci. Gdyby nie te śmieci, to te pole byłoby bajką. Tutaj walczy w czerwonej czapeczce naczelny youtuber.
Fachowiec. Ma pinpointera. Wszystko w kolorze widzę. Osłona do Deusa na czerwono, rękawice i czapeczka na czerwono. Ale potwierdził przed chwilą to, co mówiłem, że strasznie tu jest teren zaśmiecony. Może teraz coś wyciągnie. I co, idzie coś? <laughs> No nic, wszystko jeszcze przed nim, cały dzień właściwie. O, tutaj mam dwa sygnały obok siebie, które będą dobrą demonstracją tego, co należy kopać, a co nie. A co można nie kopać, powiedzmy. Tutaj sygnalik dający powiedzmy w okolicach 40. I jak widzicie, wykres jest dobry, mocny wykres, a do tego słyszę jeszcze burczenie w miksie, czyli po prostu jest ten obiekt blisko cewki. Tak to brzmi. Mam nadzieję, że to słychać. I przejdę do sygnału obok. A, i ten poprzedni sygnał nie kopiemy. Za niskie pewne ID jest. ID było pewne, niskie. Natomiast tutaj mam taki sygnalik. Tu mam żelazo. Tu mam żelazo. Ale tutaj mam pewny sygnał. Wykres się dobrze buduje dość. Na poziomie 80. I tak czysto brzmi. A tu jest te żelazo. Czyli ten drugi sygnał bym kopał, a ten tutaj gdzieś był przed chwilą. Gdzie on jest? No tutaj. Tak. Tego sygnału bym nie kopał ze względu na niskie ID. I zaraz zobaczymy, co wyjdzie z tych dwóch dołków. No ten pierwszy cel to jest dobra demonstracja również tego, co na tym polu jest. Właśnie takie folijki. Ponieważ ID było pewne, cel był blisko powierzchni, ja bym tego celu nie kopał. I słusznie, bo się okazał po prostu folijką.
A drugi cel, o, jest tutaj, z tego rowka drugiego wyszedł i to jest ten ołów. No wiadomo, ma to charakter śmieciowy ten ołów, ale takich rzeczy już nie można sobie pomijać. Tak jak powiedziałem, ma to tylko sens, gdy mamy pewność, że mamy pewne ID. Również składa się na to wykres budowany przez wykrywacz, siła sygnału, a również to, co słyszę w metalu. Tak jak wspomniałem już, Rutus to jest szybki wykrywacz. On tam ma ustawienia, które pozwalają go spowalniać, nieco pogłębiać, ale i też przyspieszać. A tu jest taki klasyk. Taki klasyk. Tak to wygląda na ekranie. Tu mam wprawdzie dobry sygnał, na słuchawki on już się kliruje, ale widzicie, wykres jest taki bardzo skaczący, słaby bym powiedział, na kopanie, ponieważ tu jest żelazo. Te żelazo degraduje po prostu ten dobry sygnał, który jest tutaj. Zaraz ja podgłośnię trochę słuchawki. O. Tu jest żelazo, tu jest dobry sygnał. Gdy to obejdę o 90 stopni, sygnał się polepsza w słuchawkach. Może nie tyle nawet w słuchawkach, to żelazo jest tutaj ciągle, co po prostu na ekranie widać od razu, że ten wykres zaczyna się budować w okolicach 90 w postaci takiego bardziej już prostego słupka. Czyli sygnał jak najbardziej na kopanie. Zaraz zobaczymy, co wyjdzie. No, chciałbym tu pokazać jakąś monetę, na przykład srebrną, ale nie mogę. Wyszło to, co wyszło. To jest taki jakiś nit z brązu. W każdym razie, tak jak dla mnie, kolor na kopanie. Ważne, że po prostu separacja wykrywacza jest dobra. Obok żelazo. Tutaj cel jakby nie było niewielki, został wykryty.
Take it right out and get a better picture. Oh.
Yeah, I've got shaky hands, mate, but <laughs> you can Yeah,
Yeah, no wonder. Beautiful. Ah, it's beautiful horse.
it's incredible, isn't it?
Wow.
It's my first gold coin, so
Just a sec, please. Thank you for this.
that's all right. Do the other side as well.
Thank you very much.
No worries. No, mate. Cheers.
Fantastic. Sorry.
That's all right.
No to jest kolejny przykład sygnału, którego bym nie kopał. ID w okolicach 30-40 jest dość pewny sygnał, a nawet się odzywa all metal słychać, czyli cel jest dość, powiedzmy, blisko powierzchni. Na pewno bym go nie kopał na takim polu jak te, które po prostu wykazuje cechy zaśmiecenia green waste'em. Co tu mamy? Zaraz zobaczymy. O, jeszcze raz. Mam go na powierzchni, a sygnał okazał się kawałkiem koksu. No i jest to kolejna demonstracja na to, że taki wykrywacz trzeba też umieć umiejętnie interpretować i przydaje się ta interpretacja na takich polach, szczególnie o charakterze śmietnika. Można oczywiście wszystko kopać, jest to jak najbardziej wskazane, ale takie pole po prostu wykończy poszukiwacza bardzo szybko, psychika siądzie, mięśnie się rozejdą i będzie po zawodach. Sygnał konkret. Na liczniku takie stabilne 115 z dobrym wykresem. Przypuszczam, że może być na przykład puszka aluminiowa. O, wyszedł taki srebrny, chciałby się powiedzieć srebrny kolor, ale to aluminium. Mogła to być duża srebrna moneta, albo duża moneta z brązu, albo jakiś celtycki ring z brązu w tym zakresie. Także na te sygnały też trzeba bardzo uważać. 114, 115, 116, 117. Walę na wznak do bagażnika i będę odpoczywał.
Mam tu piękne widoki. Skowronki śpiewają. Batonik. Czego więcej trzeba do szczęścia? Może takiego złotego statera czy startera. Jakkolwiek by to nie gadać. Takie złoto by się przydało dzisiaj. Może po przerwie. Jedynie co psuje tą całą sielankową atmosferę, to myśli związane z tymi śladami na niebie. Czy to są te słynne chemtrails, czy tylko smugi kondensacyjne?
Sympatyk jesteś.
Super, czyli to mamy rzymski pierścień. I to znalazł polski poszukiwacz. Niesamowity. Zajebisty. No nic, po przerwie ruszyłem znowu do boju. A trochę ludzi już odjechało. A tam przy studni zgromadziła się mocna ekipa. To nasi Polacy. Kolejny taki duper szmicik. Może nic ciekawego, ale jest to mała rzecz wykopana wśród tej ilości dużej śmieci, żelaza. Także ciągle dostaję potwierdzenie, że Rutus ma dobrą głębokość z zachowaniem bardzo dobrej separacji. Próbuję przełamać te pole. Na razie jak dla mnie ono nie odpuszcza, niestety. Będę walczył dzisiaj dopóki się da. Jak znajdę coś ciekawego, to pokażę, a jak nie, no to cóż, następnym razem. Do usłyszenia w każdym razie.